Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Blitz Mobilnie. Zapraszam na giveaway z okazji wprowadzenia polskiej linii czołgów do gry. Już od kilku dni możemy próbować swoich sił za sterami polskich czołgów. Pomyślałem, że fajnie by było urozmaicić trochę rozgrywkę i zorganizować mały konkurs z tej okazji. Oczywiście zasady są bardzo proste, tak żeby każdy z Was mógł wziąć w nim udział. Nagród jest w sumie 14, a w tym będą dwie nagrody główne. Są to dwa czołgi ósmego tieru, a osoba, której się powiedzie, będzie mogła wybrać spośród czołgów takich jak Löwe, Super Pershing oraz T-34. Pozostałe nagrody to tydzień konta premium dla 12 osób. Jednego laureata nagrody głównej wyłonimy na serwerze Discord Blitz Mobilnie, natomiast drugi czołg oraz 12 tygodni konta premium będzie można zdobyć tutaj. Oczywiście, żeby zwiększyć swoje szanse na wygraną, zachęcam do wzięcia udziału zarówno na YouTubie, jak i na serwerze największej społeczności World of Tanks Blitz w Polsce. Jak mówiłem, zasady są proste, ale koniecznie przeczytaj opis filmu, bo tam znajduje się szczegółowy regulamin. W poprzednich konkursach nie wszyscy go czytali, więc niestety kilka osób musiałem zdyskwalifikować. Na Discordzie sprawa jest banalnie prosta. Link w opisie to zaproszenie na mój serwer. Po wejściu odszukaj kanał o nazwie Konkurs. Na samym dole znajdziesz aktualny wpis, pod którym wystarczy kliknąć reakcję. Pamiętaj jednak o aktywności, ponieważ napiszę do zwycięzcy wiadomość, na którą trzeba będzie odpisać w ciągu 24 godzin. Aby wziąć udział w drugiej części konkursu, wystarczy zasubskrybować mój kanał oraz dodać komentarz pod tym filmem. W komentarzu podaj swój nick z gry, a także napisz, dlaczego grasz w World of Tanks Blitz. Raz jeszcze zachęcam do sprawdzenia opisu filmu po więcej informacji. Przypominam też o trwających promocjach w sklepie AppGallery. Do końca weekendu można odebrać kupony o łącznej wartości prawie 120 zł, a oprócz tego za każdy zakup otrzymamy zwrot w wysokości 15% ceny. Zwrot będzie w formie punktów Huawei, które oczywiście można wykorzystać na kolejne zakupy w grze. Na dziś to wszystko. Dzięki za aktywność w poprzednich filmach i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się i powodzenia na polu bitwy.